Większość ludzi sądzi, że manifestacja wymaga długiego procesu, pełnego wysiłku i oczekiwania. Wierzą, że aby coś osiągnąć, muszą pracować nad tym miesiącami lub latami, a czasami nawet całe życie. Jednak rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Jeśli zrozumiesz, jak działa energia kreacji, możesz sprawić, że twoje pragnienia zmaterializują się znacznie szybciej, niż mogłoby się wydawać. Istnieją metody, które pozwalają osiągnąć efekty już w ciągu dwóch dni, a czasem nawet szybciej. Kluczem do sukcesu jest jednak zrozumienie, że manifestacja to nie proces wymuszony, lecz naturalne prawo, które można świadomie wykorzystać. Każda myśl i każde uczucie, które utrzymujesz w swojej świadomości, wpływa na twoją rzeczywistość. To, co wydaje ci się niemożliwe lub wymagające ogromnego wysiłku, w rzeczywistości może stać się twoim udziałem w zaskakująco krótkim czasie, jeśli nauczysz się odpowiednio zarządzać swoją energią. Sekret szybkiej manifestacji nie polega na wykonywaniu nieskończonej ilości afirmacji ani obsesyjnym myśleniu o swoim celu. Wręcz przeciwnie. Im bardziej jesteś w stanie odpuścić kontrolę i zaufać procesowi, tym szybciej wszechświat odpowiada na twoją intencję. To, co naprawdę decyduje o tempie manifestacji, to stan wewnętrzny, w jakim się znajdujesz. Większość ludzi myśli, że aby coś osiągnąć, muszą nieustannie się starać, analizować, planować i kontrolować każdy szczegół. Tymczasem najskuteczniejsze manifestacje pojawiają się wtedy, gdy pozwalamy sobie na pełne zaufanie do procesu. Kiedy przestajesz desperacko pragnąć i zaczynasz czuć, że to, czego chcesz, już jest w drodze do ciebie. Wszechświat zaczyna działać na twoją korzyść. Ale jak dokładnie to działa? Jak możesz sprawić, że twoje intencje zaczną materializować się w zaledwie dwa dni? Czy to naprawdę możliwe dla każdego, czy tylko dla wybranych? I co najważniejsze, jakie błędy mogą opóźniać manifestację, nawet jeśli wydaje ci się, że robisz wszystko dobrze? W kolejnych częściach tego filmu odkryjemy, na czym polega tajemnica błyskawicznej manifestacji i jak zastosować tę wiedzę w praktyce. Poznasz konkretne kroki, które pozwolą ci skutecznie przyciągnąć to, czego pragniesz, i dowiesz się, jak uniknąć najczęstszych pułapek, które blokują efekty. Przygotuj się na odkrycie jednej z najpotężniejszych technik świadomego tworzenia rzeczywistości. Wszystko, co widzisz w swoim życiu, jest wynikiem twoich myśli i przekonań. Każdy przedmiot, każda sytuacja, każde doświadczenie ma swoje źródło w twojej świadomości. Zanim cokolwiek pojawi się w fizycznym świecie, najpierw musi zaistnieć w umyśle.
To, co postrzegasz jako rzeczywistość, jest jedynie odzwierciedleniem tego, co nosisz w sobie. Jeśli chcesz zmienić swoją sytuację, musisz najpierw zmienić sposób, w jaki myślisz i postrzegasz rzeczywistość. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ogromną moc ma ich własna świadomość. Przyjmują życie takim, jakie jest, myśląc, że ich możliwości są ograniczone, a warunki zewnętrzne decydują o ich losie. Jednak badania nad świadomością oraz starożytne nauki duchowe pokazują, że to właśnie myśli są fundamentem wszystkiego, co nas otacza. Twoje przekonania dosłownie formują świat, w którym żyjesz. Kiedy wierzysz, że coś jest możliwe, otwierasz przed sobą drzwi do nowych doświadczeń. Kiedy wątpisz, tworzysz blokady, które uniemożliwiają ci osiągnięcie tego, czego pragniesz. Twoja świadomość działa jak filtr, przez który przepuszczasz określone informacje, emocje i doświadczenia. Jeśli koncentrujesz się na braku, przyciągasz więcej sytuacji, które ten brak potwierdzają. Jeśli skupiasz się na obfitości, zaczynasz dostrzegać możliwości i rozwiązania, które wcześniej pozostawały poza twoim zasięgiem. To, co uważasz za przypadek, jest w rzeczywistości rezultatem twoich wewnętrznych przekonań i intencji. Każda myśl niesie określoną wibrację, a wszechświat zawsze reaguje na twoją energię. Jeśli wypełniasz swój umysł obrazami sukcesu, radości i spełnienia, twoja rzeczywistość zaczyna to odzwierciedlać. Jeśli jednak ciągle powtarzasz sobie, że czegoś nie możesz osiągnąć, twoje życie zaczyna to potwierdzać. Zastanów się przez chwilę. Jakie myśli dominują w twoim umyśle? Czy są one zgodne z rzeczywistością, którą chcesz stworzyć? A może wciąż powielasz wzorce, które cię ograniczają? Twoje myśli są początkiem procesu manifestacji, ale to, co naprawdę nadaje im moc, to uczucia, które im towarzyszą. Nie wystarczy tylko pomyśleć o czymś, czego pragniesz. Musisz to poczuć całym sobą, jakby już było twoje. Każda emocja, którą odczuwasz, wysyła wibracje do wszechświata i przyciąga do ciebie sytuacje, które są z nimi zgodne. Dlatego ludzie, którzy emanują radością i wdzięcznością, przyciągają jeszcze więcej pozytywnych doświadczeń, podczas gdy ci, którzy skupiają się na lęku i braku, nieustannie znajdują się w trudnych sytuacjach. To, co czujesz w danym momencie, jest informacją zwrotną dla wszechświata. Jeżeli wyobrażasz sobie bogactwo, ale jednocześnie odczuwasz frustrację, bo w tej chwili go nie masz, twoje uczucia blokują manifestację. To dlatego tak ważne jest, aby skupić się na emocjach, które chcesz przyciągnąć. Jeśli chcesz doświadczyć miłości, zacznij odczuwanie miłości już teraz.
Jeśli marzysz o sukcesie, poczuj go wewnętrznie, zanim pojawi się w świecie zewnętrznym. Napoleon Hill w swojej książce mówił, że wiara i silne emocje są paliwem dla myśli. Samo powtarzanie afirmacji nie wystarczy, jeśli nie idzie za tym głęboka wewnętrzna pewność. Twoje uczucia są jak sygnał wysyłany do rzeczywistości. Im bardziej są intensywne, tym szybciej wszechświat odpowiada. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że manifestują przez cały czas, tyle że często nieświadomie. Jeżeli codziennie odczuwasz niepokój i stres, nieświadomie przyciągasz sytuacje, które wzmacniają te emocje. Gdy jednak nauczysz się świadomie kierować swoim stanem wewnętrznym, zaczniesz zauważać, jak zmienia się twoja rzeczywistość. Klucz do skutecznej manifestacji leży w umiejętności kontrolowania swojego stanu emocjonalnego. Nie oznacza to tłumienia negatywnych emocji, ale ich świadome przekształcanie. Nauka odczuwania wdzięczności, radości i spokoju w każdej chwili to jedna z najpotężniejszych technik przyciągania tego, czego naprawdę chcesz. Zastanów się, jakie emocje dominują w twoim codziennym życiu. Czy twój wewnętrzny stan jest zgodny z rzeczywistością, którą chcesz stworzyć? A może nieświadomie przyciągasz do siebie sytuacje, których wolałbyś uniknąć? W kolejnym punkcie przyjrzymy się, dlaczego czas w manifestacji nie istnieje i jak możesz przyspieszyć efekty swojej praktyki. Pragnienie jest naturalnym elementem procesu manifestacji. W końcu wszystko zaczyna się od myśli o tym, czego chcesz doświadczyć w swoim życiu. Jednak im bardziej desperacko czegoś pragniesz, tym bardziej oddalasz to od siebie. Paradoks polega na tym, że intensywne chcenie jest jednocześnie sygnałem dla wszechświata, że jeszcze tego nie masz. A manifestacja działa na zasadzie odzwierciedlania twojego wewnętrznego stanu. Wyobraź sobie, że twoje pragnienie jest jak napięta guma. Im mocniej ją naciągasz, tym większa siła oporu działa w przeciwną stronę. Im bardziej czegoś chcesz i skupiasz się na tym, że jeszcze tego nie masz, tym mocniej tworzysz napięcie, które utrzymuje cię w stanie braku. Wszechświat odpowiada na twoją energię, a jeśli twoje pragnienie jest podszyte niecierpliwością, lękiem lub frustracją, to właśnie te emocje przyciągasz jeszcze bardziej. Vadim Zeland w Transurfingu Rzeczywistości mówi o zasadzie nadmiernego potencjału. Każda nadmierna energia zostaje zneutralizowana przez przeciwstawną siłę równowagi.
Jeśli obsesyjnie dążysz do jakiegoś celu, zamiast go przyciągać, tworzysz wokół niego chaos. Zamiast harmonijnie podążać w stronę manifestacji, zaczynasz odpychać ją przez nadmiar napięcia. Zamiast desperacko czegoś chcieć, kluczowe jest przejście w stan zaufania. To właśnie energia pewności i spokoju sprawia, że wszechświat dostarcza ci dokładnie to, czego potrzebujesz. Osoby, które naturalnie przyciągają sukces i bogactwo, nie skupiają się na chceniu. One wiedzą, że to, czego pragną, jest już w drodze. Działają, ale bez presji i napięcia. Jednym z najlepszych sposobów na złagodzenie tego napięcia jest przekierowanie uwagi. Zamiast obsesyjnie myśleć o tym, co chcesz przyciągnąć, skup się na stanie emocjonalnym, który chcesz odczuwać. Jeśli marzysz o dostatku, nie myśl o pieniądzach. Poczuj spokój i wolność, które im towarzyszą. Jeśli chcesz miłości, zacznij pielęgnować wdzięczność za relacje, które już masz. Im mniej naciskasz na rezultat, tym szybciej manifestacja się pojawia. To dlatego tak często ludzie doświadczają cudownych zdarzeń właśnie wtedy, gdy przestają się ich spodziewać. Kiedy odpuszczasz, wszechświat może w końcu zadziałać na twoją korzyść. Jednym z największych błędów, jakie ludzie popełniają w procesie manifestacji, jest nieustanne dążenie do celu w sposób, który podkreśla jego brak. Gdy gonisz za czymś, czego pragniesz, wysyłasz sygnał, że tego nie masz, a rzeczywistość tylko odzwierciedla ten stan. Zamiast koncentrować się na braku i oddzieleniu od celu, kluczowe jest przejście do stanu, w którym czujesz, że już to masz. Technika już to masz opiera się na założeniu, że twoje życie zewnętrzne jest odbiciem twojego wewnętrznego świata. Jeśli nieustannie myślisz o tym, czego ci brakuje, to dokładnie to manifestujesz. Neville Goddard uczył, że najważniejsze jest przyjęcie stanu spełnienia, zanim pojawią się fizyczne dowody. Chodzi o to, byś pozwolił sobie poczuć, jakby twoje pragnienie już się spełniło. To nie oszukiwanie siebie, lecz przestawienie świadomości na nową rzeczywistość, w której twój cel jest już osiągnięty. Wszechświat działa jak lustro. Nie możesz czekać, aż odbicie się uśmiechnie, zanim ty to zrobisz. Musisz pierwszy przyjąć postawę spełnienia, a rzeczywistość dopasuje się do tego obrazu. Zmiana zaczyna się od wewnętrznego dialogu. Zamiast mówić, chciałbym mieć więcej pieniędzy, warto odczuwać wdzięczność za dostatek, jaki już istnieje. Jeśli pragniesz miłości, zachowuj się jak ktoś, kto już jest kochany. Jeśli chcesz bogactwa, poczuj radość z każdej formy obfitości, jaka pojawia się w twoim życiu, niezależnie od jej skali. Największą przeszkodą w tej technice jest wątpienie i podświadome przekonania, które podważają twoje uczucia spełnienia.
Jeśli wciąż masz wewnętrzny opór i odczuwasz, że twoje marzenie jest dalekie, zacznij od małych kroków. Skoncentruj się na chwilach, które już są zgodne z tym, czego pragniesz, i stopniowo buduj nowe nastawienie. Im częściej będziesz przebywać w stanie „już to mam”, tym szybciej rzeczywistość zacznie to odzwierciedlać. Czy jesteś gotów na to, by przestać gonić swoje pragnienia i zacząć żyć tak, jakbyś już je osiągnął? Jeśli tak, to wszechświat odpowie na twoją energię w najbardziej nieoczekiwany sposób. Twoje życie jest odbiciem tego, kim jesteś na poziomie myśli, emocji i przekonań. Jeśli chcesz zmienić swoje doświadczenia, nie możesz tego zrobić, pozostając tą samą osobą. Przeskok do nowej rzeczywistości nie polega na czekaniu, aż coś się wydarzy. To świadome wejście w stan, w którym nowa wersja ciebie już istnieje. Każda rzeczywistość, której możesz doświadczyć, już istnieje w przestrzeni wariantów. Twoja świadomość działa jak tuner radiowy. Dostrajasz się do określonej częstotliwości, a świat zewnętrzny zaczyna odpowiadać na ten sygnał. Jeśli wciąż myślisz i czujesz się jak osoba, która nie osiągnęła swojego celu, będziesz przyciągać sytuacje potwierdzające ten stan. Natomiast jeśli zaczniesz myśleć i działać jak ktoś, kto już ma to, czego pragniesz, otwierasz drzwi do nowej rzeczywistości. Zmiana zaczyna się od tożsamości. Zadaj sobie pytanie, kim musisz się stać, aby twoje marzenie stało się rzeczywistością? Jak myśli, czuje i zachowuje się osoba, która już osiągnęła to, czego pragniesz? Czy budzi się z poczuciem spokoju czy stresu? Jakie decyzje podejmuje każdego dnia? Jakie ma nawyki? To nie jest gra pozorów. To świadome wejście w nowy stan bycia, który stopniowo staje się twoją nową normalnością. Nie chodzi o wymuszanie zmian, ale o otwarcie się na naturalny przepływ nowej energii. Jeśli zaczniesz żyć tak, jakbyś już był w nowej rzeczywistości, rzeczy wokół ciebie zaczną się dostosowywać. Możesz zauważyć inne reakcje ludzi, nowe możliwości, zmiany w twoim otoczeniu. Nie jest to magia, ale efekt działania twojej podświadomości, która dostosowuje się do nowego programu. Największym wyzwaniem jest odpuszczenie starej tożsamości. Umysł może próbować wracać do starych wzorców, sabotując zmianę, bo nie zna innej rzeczywistości. Kluczowe jest, aby nie dać się wciągnąć w dawne schematy myślowe i nie reagować na tym samym poziomie energii, co wcześniej. Zamiast analizować, dlaczego coś się jeszcze nie zmieniło, skoncentruj się na byciu nową wersją siebie, każdego dnia, w każdej sytuacji.
Każda manifestacja, której pragniesz, jest już potencjalnie możliwa. Jeśli jednak nie pojawia się w twoim życiu, oznacza to, że istnieje wewnętrzny opór, który ją blokuje. Ten opór może przybierać różne formy, od niewypowiedzianych lęków, przez ograniczające przekonania, aż po nieświadome nawyki myślowe, które utrzymują cię w tym samym miejscu. Aby wejść w nową rzeczywistość, konieczne jest rozpoznanie i uwolnienie tych barier. Opór to nic innego jak energia, która sprzeciwia się zmianie. Może wynikać z wątpliwości, które podpowiadają ci, że to, czego pragniesz, nie jest dla ciebie dostępne. Może być efektem przeszłych doświadczeń, które nauczyły cię, że sukces wymaga walki, a szczęście przychodzi z trudem. Umysł, który został zaprogramowany na trudności, nie pozwala otworzyć się na łatwość i przepływ. Jeśli jednak chcesz świadomie tworzyć swoją rzeczywistość, musisz nauczyć się rozpoznawać te mechanizmy i świadomie je neutralizować. Pierwszym krokiem do eliminacji blokad jest uświadomienie sobie, co dokładnie cię powstrzymuje. Zauważ, jakie myśli pojawiają się w twojej głowie, gdy wyobrażasz sobie spełnienie swojego celu. Czy pojawia się wewnętrzny głos, który mówi, że to niemożliwe? Czy czujesz napięcie, gdy myślisz o realizacji swojej wizji? To sygnały, że istnieje ukryty opór, który wymaga przepracowania. Drugim krokiem jest akceptacja. Opór często wzrasta, kiedy próbujesz go zwalczyć. Im bardziej starasz się pozbyć lęków, tym bardziej się nasilają. Zamiast walczyć z nimi, zacznij je obserwować. Pozwól sobie czuć to, co czujesz, bez oceniania. Pamiętaj, że lęki i blokady to tylko programy zapisane w twojej podświadomości. Nie są one tobą i nie muszą definiować twojej przyszłości. Kolejnym kluczowym elementem jest świadome przekierowanie energii. Zamiast skupiać się na trudnościach, zacznij koncentrować się na tym, co chcesz stworzyć. Wybierz nowe myśli, które wzmacniają twoje poczucie pewności i otwartości. Możesz powtarzać sobie: jestem gotów na zmiany, moja rzeczywistość dostosowuje się do moich intencji, z łatwością przyjmuję to, czego pragnę. Takie afirmacje stosowane konsekwentnie stopniowo zmieniają wewnętrzne nastawienie i osłabiają stare wzorce. Czy kiedykolwiek czułeś, że coś cię blokuje, ale nie wiedziałeś dokładnie, co to jest? Może nadszedł moment, aby przyjrzeć się temu bliżej i świadomie usunąć wszelkie ograniczenia, które oddzielają cię od twojej wymarzonej rzeczywistości.
Jednym z najpotężniejszych narzędzi manifestacji jest neutralność. Często myślimy, że im mocniej czegoś chcemy, tym szybciej to osiągniemy. Jednak paradoksalnie jest inaczej. Im bardziej jesteśmy przywiązani do efektu, tym większe napięcie powstaje, co energetycznie utrudnia jego spełnienie. To właśnie dlatego ludzie, którzy desperacko czegoś chcą, często tego nie dostają, podczas gdy ci, którzy podchodzą do tego z lekkością i dystansem, osiągają sukces. Neutralność to nie obojętność ani brak pragnień. To stan, w którym wiesz, że możesz coś mieć, ale jednocześnie nie uzależniasz od tego swojego szczęścia. To pełne zaufanie do procesu, bez potrzeby kontrolowania każdego kroku. Kiedy jesteś w stanie neutralności, twoja energia jest płynna, otwarta i zgodna z naturalnym przepływem życia. Nie wywierasz presji na rzeczywistość, pozwalasz jej dostarczyć ci to, co jest dla ciebie najlepsze, w idealnym momencie. Odpuszczenie nie oznacza rezygnacji, wręcz przeciwnie. To świadome przyjęcie postawy, w której dajesz wszechświatowi przestrzeń na działanie. Jeśli nieustannie myślisz o swoim pragnieniu, analizujesz, kiedy się spełni, zastanawiasz się, dlaczego jeszcze się nie zmaterializowało, wprowadzasz wibrację braku. Tymczasem manifestacja zachodzi wtedy, gdy twoja energia jest harmonijna i zgodna z tym, czego pragniesz. Kiedy wchodzisz w stan neutralności, przestajesz stawiać mentalne bariery. Wyobraź sobie, że płyniesz z prądem rzeki, nie walczysz z nurtem, nie starasz się go przyspieszyć, po prostu pozwalasz mu nieść cię tam, gdzie chcesz dotrzeć. Taka postawa sprawia, że rzeczy, których pragniesz, zaczynają się pojawiać w twoim życiu w najbardziej naturalny sposób, często wtedy, gdy się tego nie spodziewasz. Jak więc osiągnąć neutralność? Po pierwsze, zaakceptuj fakt, że nie musisz kontrolować każdego szczegółu swojej manifestacji. Skoncentruj się na odczuwaniu spełnienia, zamiast na obsesyjnym oczekiwaniu na rezultaty. Po drugie, praktykuj zaufanie do wszechświata. Przypominaj sobie, że wszystko, co jest dla ciebie przeznaczone, znajdzie cię w odpowiednim momencie. Po trzecie, pozwól sobie na dystans emocjonalny, zamiast uzależniać swoje szczęście od spełnienia konkretnego celu, zacznij czerpać radość z samego procesu życia. Czy potrafisz zaufać temu, co się dzieje i pozwolić rzeczywistości rozwijać się w najlepszy możliwy sposób? Może to właśnie brak presji sprawi, że manifestacja przyjdzie do ciebie szybciej niż myślisz.
Wszechświat nieustannie wysyła ci wskazówki, które mogą pomóc ci zrozumieć, na jakim etapie procesu manifestacji się znajdujesz. Często oczekujemy natychmiastowego spełnienia naszych pragnień, nie dostrzegając, że rzeczywistość już układa się w sposób prowadzący nas do celu. Umiejętność zauważania i interpretowania tych subtelnych sygnałów jest kluczowa, aby zrozumieć, czy to, co chcesz przyciągnąć, jest już na drodze do ciebie. Pierwszym i najbardziej oczywistym znakiem są powtarzające się symbole w codziennym życiu. Mogą to być sekwencje liczb, przypadkowe rozmowy, które dziwnie pasują do twojej sytuacji, lub sny, które wydają się mieć głębsze znaczenie. Jeśli wielokrotnie widzisz te same liczby, słyszysz w różnych miejscach to samo zdanie lub napotykasz ludzi, którzy poruszają temat związany z twoim pragnieniem, może to być sygnał, że twoja manifestacja się zbliża. Kolejnym ważnym znakiem jest zmiana twojego wewnętrznego samopoczucia. Możesz zauważyć, że czujesz się bardziej spokojny, pewny siebie i pełen wiary, nawet jeśli jeszcze nie widzisz fizycznych rezultatów. To znak, że twoja energia jest w harmonii z tym, czego pragniesz. Gdy twoje myśli i emocje zaczynają odpowiadać temu, co chcesz przyciągnąć, wszechświat dopasowuje do ciebie odpowiednie okoliczności. Równie istotnym sygnałem jest nagła potrzeba działania, której wcześniej nie odczuwałeś. Czasami pojawia się intuicyjna myśl, aby zadzwonić do kogoś, wyjść w konkretne miejsce lub podjąć decyzję, która na pierwszy rzut oka wydaje się drobna, ale w rzeczywistości prowadzi cię w stronę manifestacji. Wszechświat często podsuwa nam okazję i prowadzi nas właściwą ścieżką w sposób, który nie zawsze wydaje się logiczny, ale ma głębokie znaczenie. Możesz także zauważyć, że w twoim życiu nagle pojawiają się przeszkody lub nieoczekiwane sytuacje. Choć mogą wydawać się negatywne, często są one sposobem na usunięcie tego, co już ci nie służy, aby zrobić miejsce na to, co naprawdę jest zgodne z twoim pragnieniem. Być może tracisz coś, co wydawało się istotne, ale w rzeczywistości było jedynie blokadą powstrzymującą cię przed osiągnięciem tego, czego naprawdę chcesz. Niektóre osoby doświadczają również uczucia lekkości i braku presji wobec swojego celu. To moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że nie musisz desperacko dążyć do manifestacji, ponieważ głęboko wiesz, że już jest ona twoja. To stan pełnego zaufania i wewnętrznego spokoju, który sprawia, że manifestacja przychodzi w najbardziej naturalny sposób. Czy zwracasz uwagę na te subtelne sygnały? A może zdarzyło ci się je przeoczyć, ponieważ były tak oczywiste, że wydawały się przypadkiem? Jeśli chcesz świadomie współpracować z Wszechświatem, warto nauczyć się dostrzegać te znaki i podążać za nimi.
Cały proces manifestacji opiera się na równowadze między wewnętrznym stanem a działaniem. Często popełniamy błąd polegający na biernym czekaniu na spełnienie się naszych pragnień, zamiast świadomie dostosować swoją energię i myśli do tego, co chcemy przyciągnąć. Prawdziwa moc manifestacji nie polega na desperackim pragnieniu ani na ślepym działaniu, ale na harmonijnym połączeniu intencji, wiary i otwartości na znaki od wszechświata. Jeśli skupisz się na tym, że czegoś brakuje, przyciągniesz więcej braku. Jeśli zamiast tego nauczysz się wchodzić w stan „już to mam” i poczujesz to całym sobą, wszechświat dostosuje okoliczności do twojej energii. To nie oznacza, że masz przestać działać, wręcz przeciwnie. Chodzi o to, aby działać z poziomu pewności i wewnętrznej obfitości, a nie z lęku i potrzeby. Każda myśl, emocja i przekonanie wysyła określoną wibrację, która wpływa na to, co przyciągasz. Dlatego warto świadomie wybierać te, które wspierają twoje pragnienia, zamiast wzmacniać ograniczenia. Jeśli czujesz, że coś blokuje twoją manifestację, zwróć uwagę na swoje przekonania i sposób, w jaki reagujesz na otaczającą cię rzeczywistość. Czasami wystarczy mała zmiana perspektywy, aby otworzyć drzwi do zupełnie nowych możliwości. Największą różnicę robi stan umysłu. Osoby, które osiągają swoje cele, nie czekają, aż okoliczności się zmienią, ale same zmieniają swoje nastawienie. Zamiast czekać na manifestację, działaj tak, jakby była już twoja. Kiedy zmieniasz swoje wewnętrzne nastawienie, energia wokół ciebie również się zmienia, a to, czego pragniesz, zaczyna pojawiać się w twoim życiu w sposób naturalny i płynny. Pamiętaj, że manifestacja to nie tylko metoda przyciągania rzeczy materialnych, ale sposób na życie w zgodzie z sobą i swoją wewnętrzną mocą. Wszechświat zawsze odpowiada na twoją energię, dlatego najważniejsze jest to, jak się czujesz i kim się stajesz w procesie manifestowania. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli masz swoje doświadczenia z manifestacją, podziel się nimi w komentarzu. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści na temat świadomego kreowania rzeczywistości.